Każdy jest inny, każdy ma inne problemy.
Poczekaj na mnie.
Ja akurat potrzebuję takiej czasami pomocy, że z czymś sobie nie radzę.
Potrzebuję więcej czasu, żeby coś zrobić. Nie rezygnuj ze mnie.
Kiedyś wyjechał na ze mnie samochód, nawet nie zatrzymał się. Chcia, chciałem bym, żeby ktoś mi wtedy pomógł.
Nie chcę, żeby ktoś mnie wyzywał.
Chcę, żeby ludzie dali mi szansę i ze mną się zaprzyjaźnili. Nie chcę, żeby ktoś mnie wyzywał dlatego, że mam inny kolor skóry.
Ktoś myśli, że mnie, że mnie słyszy. Koleżanki mi pomogły.
Nieważne jak wyglądasz, ile masz pieniędzy, czy jesteś chory, jakie nosisz ubranie, ważny jest charakter.
Ja był po prostu jeden zamknięty chłopak, który nie ma takich fajnych przyjacieli.
Kiedyś koledzy nie podawali mi piłki, nie chcieli ze mną grać.
Mówili, że nie potrafię grać piłką, a ja umiem grać piłką.
Fajnie grasz, Chris, w piłkę nożną.
Ty też fajnie grasz.
Dziękuję.
Chcę, żeby ludzie dali mi szansę.
Jeśli chcesz ze mną porozmawiać o wózku, po prostu zapytaj.
Patrz na mnie i rozmawiaj ze mną.
Chcę, żeby ludzie mnie widzieli. Nie jestem parą wodną, jestem człowiekiem.